Good morning, good morning, good morning.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Isn't that interesting that Paul says that we have to love certain people especially?
Czy to nie interesujące, że Paweł mówi, iż musimy wyjątkowo kochać pewnych ludzi?
Isn't it a sad truth
Czy to nie jest smutna prawda,
that at large, the church avoids those who especially try our patience,
że Kościół unika tych, którzy szczególnie wystawiają naszą cierpliwość na próbę,
instead of making an effort to especially love them?
zamiast starać się ich szczególnie kochać?
And this is what we have to really do, because that's how the people know that we are the disciple.
Ale to jest to, co naprawdę musimy robić, ponieważ w ten sposób ludzie wiedzą, że jesteśmy uczniami.
And you know, once we make a decision
Kiedy podejmujemy decyzję,
that we really will do everything we can to especially love those who test our patience,
że naprawdę zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby wyjątkowo kochać tych, którzy wystawiają na próbę naszą cierpliwość,
it will actually be amazing how our lives will change through this.
będzie to naprawdę zdumiewające, jak nasze życie się przez to zmieni.
You know why?
Czy wiesz dlaczego?
Because first of all, we represent Jesus, and to represent Jesus does us good.
Ponieważ po pierwsze reprezentujemy Jezusa, a reprezentowanie Jezusa przynosi nam dobro.
Secondly, we learn to become more patient.
Po drugie, uczymy się być bardziej cierpliwi.
If the first attribute of love is to be patient,
Jeśli pierwszym atrybutem miłości jest bycie cierpliwym,
and I avoid those people who try my patience,
a ja unikam ludzi, którzy wystawiają moją cierpliwość na próbę,
how will I ever grow in patience?
to w jaki sposób będę wzrastał w cierpliwości?
I won't.
Nie będę.
Therefore, I won't grow in love.
Dlatego nie będę wzrastać w miłości.
And if I don't grow in love, Christian life makes little sense.
A jeśli nie wzrastam w miłości, życie chrześcijańskie nie ma większego sensu.
Because love is the very center of Christianity.
Ponieważ miłość jest samym centrum chrześcijaństwa.
So we need to not avoid those people who try our patience,
Potrzebujemy nie unikać osób, które wystawiają naszą cierpliwość na próbę.
but we need to make a conscious and a very intentional heart decision
Potrzebujemy podjąć świadomą i bardzo celową decyzję serca,
that those we specifically will love generously
że będziemy ich hojnie kochać.
and say, thank you, Jesus, all along,
I mówić: dziękuję Ci, Jezu, przez cały dzień,
that he gave you people who try your patience.
że dałeś mi ludzi, którzy próbują moją cierpliwość.
Because through this, you can learn to be more loving and more patient.
Ponieważ dzięki temu mogę nauczyć się być bardziej kochającym i cierpliwym.
Now let's go on to verse three.
Przejdźmy teraz do wersetu trzeciego.
Here he says, be faithful.
Tutaj mówi: bądź wierny.
We can stop just at these two words and talk for a while.
Możemy zatrzymać się na tych dwóch słowach i porozmawiać przez chwilę.
You know that the Bible talks quite a bit about faithfulness.
Czy wiesz, że Biblia wiele mówi o wierności?
The Bible says that God is the one who is called the faithful one.
Biblia mówi, że Bóg jest tym, który jest nazywany wiernym.
It's in the nature and character of God to be faithful.
Wierność leży w naturze i charakterze Boga.
And therefore, we also are supposed to show the nature and character of Jesus,
Dlatego my również powinniśmy pokazywać naturę i charakter Jezusa,
which is to always be faithful.
czyli zawsze być wiernymi.
And faithfulness has incredible reward.
A wierność ma niesamowitą nagrodę.
If you study the New Testament or just what the Gospels say about faithfulness,
Jeśli przestudujesz Nowy Testament lub tylko to, co Ewangelie mówią o wierności, sam Jezus mówi,
Jesus himself said that he who is faithful in small things will also be faithful in big things.
że ten, kto jest wierny w małych rzeczach, będzie również wierny w rzeczach wielkich.
Do you know what this means?
Czy wiesz, co to znaczy?
It means that faithfulness is a matter of the heart.
Oznacza to, że wierność jest kwestią serca.
You know, sometimes it's hard to trust certain people.
Czasami trudno jest zaufać niektórym osobom.
And I understand that if people have violated your trust many times, it, they have to re-earn that trust.
I rozumiem, że jeśli ludzie wielokrotnie naruszyli twoje zaufanie, muszą ponownie na nie zasłużyć.
But I found something that the words of Jesus are so true,
Przekonałem się jednak, że słowa Jezusa są prawdziwe.
that people who have this character trait, this heart attitude to be faithful,
Że ludzie, którzy mają tę cechę charakteru, tę postawę serca, aby być wiernymi,
even in small and insignificant things,
nawet w małych i nieznaczących rzeczach,
you can actually trust those people with big things,
można im zaufać w wielkich sprawach,
because they will be also faithful with very big things.
ponieważ będą oni równie wierni w bardzo wielkich rzeczach.
And then I've also found that people who are not faithful with small things, because they seem insignificant, it doesn't matter.
Odkryłem również, że ludzie nie są wierni w małych rzeczach, ponieważ wydaje im się to nieistotne, jakby nie miały znaczenia.
Because it's a character trait and a heart attitude,
Ponieważ jest to cecha charakteru i postawa serca.
neither will they be faithful with big things.
Nie będą też wierni w wielkich rzeczach.
So I've learned to entrust a lot of responsibility to people
Nauczyłem się więc powierzać wiele odpowiedzialności ludziom,
who have been faithful with small things.
którzy byli wierni w małych rzeczach.
Vinicius is the C E O of Brazilian Kids Care.
Vinicius jest dyrektorem generalnym Brazilian Kids Care.
Vinicius has been walking with me for almost ten years.
Vinicius jest ze mną od prawie dziesięciu lat.
And in the beginning, Vinicius was very faithful with very small things.
Na początku Vinicius był bardzo wierny w bardzo małych rzeczach.
You know, just very little things that are really no big deal.
To były bardzo małe rzeczy, które tak naprawdę nie miały większego znaczenia.
I remember when he was taking care of my books.
Pamiętam, jak zajmował się moimi książkami.
And he would, if he would make a mistake of like two reais, which is like whatever, thirty cents,
I jeśli pomylił się o dwa reajsy, czyli trzydzieści centów, nigdy tego nie ukrywał.
he would never hide it. He would immediately tell me, he would say what he did wrong.
Od razu mówił mi, co zrobił źle.
It did not take very long that I gave him the key to my house, to my apartment, and access to the account.
Nie minęło wiele czasu, dałem mu klucz do mojego domu, do mieszkania i dostęp do konta.
And today, He runs Brazilian Kids Care.
I dziś prowadzi Brazilian Kids Care.
He's taking care of about a hundred fifty employees.
Opiekuje się około stu pięćdziesięcioma pracownikami.
You know why I trust him with big things?
Wiesz, dlaczego ufam mu w dużych sprawach?
Because he's been faithful with little things.
Ponieważ był wierny w małych rzeczach.
Unfortunately, many Christians have never understood the importance of faithfulness.
Niestety wielu chrześcijan nigdy nie zrozumiało znaczenia wierności.
They want to have a great ministry,
Chcą mieć wspaniałą służbę,
but they don't want to faithfully love the person next to them.
ale nie chcą wiernie kochać osoby, która jest obok nich.
In the kingdom of God, faithfulness always brings promotion.
W Królestwie Bożym wierność zawsze przynosi awans.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro.